Przed przyjściem Marcela do Górnika dużo mówiło się w klubie o tym, że ściągamy gościa z charakterem lidera. Trudno się dziwić, no bo przecież nieczęsto zdarza się w piłce taka sytuacja, żeby zawodnik dwudziestoletni i na wypożyczeniu był kapitanem w pierwszoligowym zespole. Zresztą już po pierwszych treningach słychać, że jak ma coś do powiedzenia, no to mówi. I dziś też nie spodziewam się, aby padały tutaj jakieś okrągłe, zachowawcze odpowiedzi. Poznajmy więc bliżej naszego nowego bramkarza. Zapraszam na Godej Hopie z Marcelem Łubikiem. Zawsze byłeś pewny siebie?
Myślę, że nad tym trzeba długo pracować. Ten rok w Tychach ostatni mi długo pomógł budować pewność siebie.
Mhm.
Też ona nie była od początku. Tylko
Czyli to nie jest coś takiego, że od dziecka zawsze po prostu czułeś tą pewność?
chociaż ja, ja mam jeszcze brata starszego i zawsze ja byłem ten głośniejszy, ten co robił bałagan w domu, no to trochę już byłem zawsze bardziej aktywny, powiem, i bardziej zawsze mnie było słyszeć albo widać i to też, myślę, mi pomaga nawet teraz w tym czasie w piłce nożnej.
No tak. Aha. Mhm. No właśnie, to jest coś takiego, co wyciąga się z domu. Wiem też, że, że ważną dla ciebie osobą w twoim życiu jest twój ojciec, który wiele cię, wiele cię nauczył. Eee, czy on też jakoś wpłynął na twoją pewność siebie?
Myślę, bez mojego taty bym nie był dzisiaj na tym miejscu. On mnie wspierał chyba całe życie. No, jechał wszędzie, gdzie zawsze mieliśmy jakieś wyjazdy albo turnieje, już jak byłem młodszy, ale czułem zawsze wsparcie od niego i myślę, że no, bardzo mocno dziękuję, musi też dojść do taty.
Mhm. A zdarza ci się jeszcze czasami wstawać w nocy i powtarzać geografię, czy tam biologię przed egzaminami?
<laughs> No, widać, że dobrze informacje gdzieś wziąłeś.
<laughs> Mówiłem ci, że będę robił research.
Była raz e, fajna, fajna taka historia z tatą, no, jak mi pomagał zawsze uczyć się i musiałem raz w nocy się obudzić, bo on gdzieś był jeszcze z moją mamą i znajomymi na kolacji trochę dłużej i musiałem, bo następny dzień miałem test na biologię w szkole i musiałem wszystko, co byliśmy, musieliśmy się nauczyć, musiałem mu powiedzieć i obudził mnie gdzieś tam chyba o drugiej w nocy i <laughs> ale jednak umiałem, no to coś tam pomogło, no.
No ale to są, wiesz, też takie sytuacje, które później właśnie budują jakąś pracowitość, etos pracy, być może też e, cierpliwość w tym dążeniu do celu, co później przydaje się też w karierze.
Myślę, że tak. Wtedy, wtedy nie dało się to jeszcze zrozumieć. To bardziej byłem jeszcze no, zdenerwowany na tatę, tak można powiedzieć. Tylko w trakcie czasu to się zrozumiało po prostu, że chciał tylko mi pomóc i no.
No a łatwo jest zrozumieć, kiedy ma się, nie wiem, jedenaście chyba lat, tak? Kiedy, kiedy właśnie tata powiedział ci, że lepiej jak zostaniesz bramkarzem, a nie będziesz grał w polu?
Wtedy to nie miało dla mnie zbyt dużą różnicę. Jedna faj-, fajna różnica była, co do dzisiaj tak jest, że po prostu nie muszę tyle biegać i, <laughs> i, i no, myślę, że muszę mu dziękować, że tak to zauważył.
<laughs> Szczególnie tutaj, w tym słońcu, w Austrii.
Chociaż myślę, że ja zbyt dobrze gram nogami jako bramkarz.
Mhm.
To mi może pomogło w, w młodych czasach grać w polu, ale no, on tam coś nie widział, że mógł zagrać profesjonalnie w polu i dobrze widział, szczerze.
No ale to co, powiedział ci wprost, że, że jesteś za słaby, żeby grać w polu?
Powiedział mi po prostu, że jak chcę być piłkarzem, to już nie idź w pole.
<laughs>
Tak mi powiedział wprost. I no, dla mnie głupio było na początku, bo zawsze byłem idolem. Zawsze, zawsze moim idolem i do tej pory jest Cristiano Ronaldo przez jego mental i wszystko.
Mhm.
No i nosiłem jego koszulki zawsze i nagle mi tata mówi, że masz iść do bramki, że masz iść do bramki.
Że nie będziesz Ronaldo.
No ja mówię, kurczę, ale no Ronaldo nie będzie bramkarzem.
No tak, tak, tak.
Tak? Ale i tak było dobrze.
Okej. No i ta decyzja naprawdę ci pomogła, no bo chwilę później w zasadzie w wieku szesnastu lat dotarłeś na swój pierwszy trening, zostałeś zaproszony na, na pierwszy trening w Augsburgu. Kiedy wchodzi szesnastolatek do, do drużyny Bundesligi, to co sobie myśli?
Początek był taki nierealny dla mnie, to był jakiś sen, bo zawsze marzyłeś o tym i zawsze byłem w stadionach w Augsburgu, obejrzeć mecze z góry, z trybunach i nagle widzisz e, piłkarze w szatni przed oczami twoimi, no i to jest taki moment wow. Em, miałem Rafała Gikiewicza, który mi zawsze pomógł od początku.
Tak.
No można powiedzieć, że wziął mnie tak pod pachę i mi ułatwił dużo tam w tej szatni. Też mnie wziął obok boiska zawsze, poza boiskiem zawsze i pomógł mi. Dlatego może tak pierwszy tydzień był taki jeszcze, nie byłem świadomy tego, co teraz się wydarzyło, tak, że naprawdę dałem radę ten pierwszy krok zrobić, tą profesjonalną piłkę nożną.
Ale czasem potem e, zaakceptowałem po prostu, że to nie jest tylko ich pasja, tak jak u mnie było w juniorach, że my z szkoły szliśmy sobie na trening, tylko oni to tak pracowali. I oni mają rodzinę, dzieci i nagle w szatni nie gadasz e, z ziomkami, nie wiem, co było w szkole, tylko słyszysz, jakie oni mają problemy albo o czym oni gadają i po prostu siedzisz w szatni i słyszysz.
Mhm. Tak, tak. Na, ciężko jest, ciężko jest wtedy do tych rozmów dołączyć, mając szesnaście lat?
Jest trochę ciężko, ale myślę, że ten miks jest fajny, że jak oni gadają o czymś, potem e, ja zacznę gadać o tym, co tak u mnie w życiu jest i oni myślą, kurczę, fajnie być, e, e, znowu być młodym, nie? No, bo tam e,
Czyli chcesz powiedzieć, że odmłodziłeś Rafała Gikiewicza?
nie wiem, czy odmłodziłem, ale e, na pewno on mi pomógł, a ja mu pomogłem, powiemy tak.
Okej. Um, a kiedy wchodzisz na stadion Signal Iduna Park, osiemdziesiąt tysięcy ludzi, ta żółta ściana, no to nogi się uginają?
To też był taki drugi moment, powiem, w karierze do tej pory, że pff, taki wow efekt, bo wyszedłem na rozgrzewkę.
To było twoje pierwsze powołanie, tak? Do kadry w meczu Bundesligi.
Tak, no wydarzyło się, że nasza jedynka w Augsburgu dzień przed wyjazdem e, e, do Dortmundu e, się skontuzjował i nagle jako bramkarz to jest ten moment po prostu, gdzie wskakujesz.
Mhm.
Okej, to jest tylko ławeczka, ale to jest całkiem coś nowego i potem jestem tam w Dortmundzie, na rozgrzewkę wychodzę, już ta żółta ściana pełna, pełna, całkiem pełna, tam trzydzieści tysięcy ludzi już są.
Mhm.
Eee, no i potem bramkarz, który grał, dawał długie piłki i ja stałem potem na drugiej połowy pola i nagle zawodnicy wyszli z tunelu od Dortmundu.
Aha. Borussii.
I nagle patrzysz i widzisz to Emre Can, Schlotterbeck, Julian Brandt tam wychodzą, Adeyemi, Gittens był też, no takie zawodnicy, zawodnicy, które może tylko znałem z FIFA po prostu, no, którymi grałem albo się cieszyłem, jak w FIFA ich mam.
Aha. Aha.
Fajne było bardzo.
No ale co, wtedy myślisz sobie, cholera, oby tylko ten bramkarz, który gra dzisiaj w składzie, nie dostał kontuzji, bo jak ja tutaj wyjdę, to będą kłopoty, czy dalej jest ta pewność siebie, od której zaczynaliśmy?
Było tak, że tak pierwsze dwa, cztery minuty było takie wow, tak wow, co tu się dzieje, ale potem jak już było, to już kurczę, ja tu nie chcę siedzieć na ławce.
Aha.
Tak, ja nie, e, nie życzyłem bramkarzowi, który grał, że kontuzję złapał.
Oczywiście.
Tak, e, tylko jako bramkarz masz hierarchię. Jesteś numer jeden, jesteś numer dwa, numer trzy, numer cztery.
Tak.
Tam nie jest tak jako zawodnik z pola, że może raz wyjdziesz, jak źle zagra bramkarz albo nie.
Jasne.
I siedziałem na tej ławce i myślałem, kurczę, ja naprawdę chcę tam zagrać, bo wiem, okej, ja bym się postarał, nie wiem, co by się działo, ale ja bym chciał e, tam wejść i myślę, że takie nastawienie do tej pory mi pomaga.
No właśnie, pomaga ci na tyle, że w wieku dwudziestu lat i będąc na wypożyczeniu, zostałeś kapitanem pierwszoligowego zespołu w Polsce, G K S-u Tychy. Ta decyzja, ta, ta opaska na twoim ramieniu cię zaskoczyła?
Może tak, bo myślę, młody bramkarz na wypożyczeniu to nie są zbyt takie argumenty, które się dają na kapitana, ale ja starałem się pomagać drużynie zawsze też w szatni z językami, które umiem po prostu po niemiecku, po angielsku, po polsku, które umiem gadać w szatni.
Tak. Mhm. Mhm. A po turecku jak ci idzie?
Tak ciężko, tak ja rozumiem dużo, ale jakbym poleciał do Turcji, no to bym ciężko się miał e, pogadać z kimś, powiem tak szczerze.
Mhm.
E, ale, ale uczymy, no i z, w szatni tak pomagałem dużo, też poza boiskiem, ale tak prawdopodobnie no na boisku po prostu chciałem dać siebie wszystko.
Wracamy do szatni G K S-u.
I myślę, że to każdy widział i to potem też trener zauważył i potem no, było tak, że byłem, zostałem kapitanem, tylko było, że pierwszy kapitan Nemanja Nedić, to on potem nie grał już w pierwszym składzie i potem ja miałem tą opaskę.
Mhm. No ale ty też, e, jak masz coś do powiedzenia, to mówisz. Mam wrażenie, nie, nie jesteś z nami długo, to są twoje pierwsze dni, ale nawet rozmawiając gdzieś z chłopakami, e, obserwując treningi, no słychać cię cały czas.
Jestem taki pozytywny, szalony bramkarz, powiem. Może też bramkarz, człowiek też, można <laughs> powiedzieć.
Typowy bramkarz.
Ehm, tylko ja nie lubię się przestawić gdzieś. Ja chcę być taki naturalny i to też trochę nauczyłem się od Gikiewicza, bo on też jest taki człowiek, e, który po prostu mówi wprost i czasami to co robisz sobie z tym problem, ale czasami też ułatwiasz sobie e, czymś e, życie z tym.
Mhm.
Ale myślę, że to dla mnie jest e, jedyne podejście, żeby zdobyć sukces, żeby dobrze komunikować z, z ludźmi, żeby być zawsze szczery i powiedzieć osobie przeciwko tobie to, co myślisz.
Mhm. No ja myślę, że ta cecha właśnie, ta, ta prawdomówność i też ta komunikatywność, plus to, o czym sam wspomniałeś, czyli dobra gra nogami, to były jedne z tych czynników, które zadecydowały o tym, że nie ma co ukrywać, mówił zresztą o tym Michał Siara chyba w przeglądzie sportowym, że byłeś jednym z naszych priorytetów transferowych na to okno, jednym z zawodników, na których najbardziej nam zależało.
i od których zaczynaliśmy te działania transferowe. Czy ty to czułeś? Ten kontakt wiem, że nastąpił szybko, bo już chyba jakoś marzec, kwiecień, tam te pierwsze spotkania miały miejsce. Czy ty czułeś, że Górnik bardzo ciebie chce?
E, jakbym to nie czuł, powiem tak e, krótko i szybko, jakbym to nie czuł, to bym nie był tu.
Mhm.
E, było tak, że było duże zainteresowanie o mnie, też to poczułem, tylko ja chciałem się skupić e, do tej pory jeszcze na grę w Tychach, i, ale czułem wsparcie od tego klubu, tu od Górnika Zabrze, że naprawdę no, ten klub mnie chce.
Mhm.
Ten klub chce ze mną zrobić jakiś następny krok. I to oczywiście nie jest łatwe, bo bierzesz młodego bramkarza, to jest trochę ryzyko. E, tylko na wypożyczenie, no dużo z tego nie masz, bo nie możesz wykupić, albo to nie, on nie jest twój bramkarz, powiemy tak.
Mhm. Tak. Mhm. Zobaczmy sobie to.
I, i, i przez te nie były najlepsze argumenty, żeby wypożyczyć mnie, tak? Ale przez moje umiejętności myślę i tak klub mnie bardzo zachciał, ale poczułem to od początku i też te rozmowy z klubem e, ba- bardzo, bardzo były szczere, to o co tym już e, gadałem, że takie szczere, wiedziałem zaraz, co ode mnie oczekuje klub, wiedziałem, okej, ja będę się starał codziennie, żeby dać serce na boisku i myślę, że jeszcze bardzo się cieszę, że dotarłem tu do klubu, bo już po tygodniu, dwóch, dwóch tygodniach czuć, że to był bardzo dobry krok, bo bardzo dobrze to się czuję już, czuć taka, to jest taka rodzina w tej szatni, tak każdy jest blisko siebie i mamy dużo nowych zawodników, plus mamy też dużo poza gra, granicą zawodników, ale i tak już ja się też staram z każdym trochę porozmawiać, ka- każdego poznać.
Mhm. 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 Tak.
E, od najmłodszych do najstarszych, od tych, którzy poza granicy przy, e, przy, przyjechali. I myślę, że to mi też ułatwia dużo, żeby być w tej szatni, żeby być w tej drużynie ważnym punktem w tym sezonie.
Tak, ale to się z tobą zgadzam, że tych zmian było dużo, bo to jest chyba na ten moment dziesięć czy jedenaście transferów, ale mam wrażenie, że ta drużyna już zaczęła się zgrywać, już się zaczęły tworzyć jakieś tam relacje też wewnątrz tej drużyny. Czego ty byś zatem oczekiwał od tego okresu w Górniku? To znaczy, co sprawi, że za rok, jak się to wypożyczenie zakończy, to ty pomyślisz, ok, to był dobry ruch, to był dobry czas w Górniku Zabrze.
Myślę, że ten klub ma bardzo dużo, dużo siły w Polsce i trzeba przede wszystkim zostawić serce na boisku i walczyć o każdy punkt w sezonie, bo oglądając Ekstraklasie, no to żaden punkt nie dostaniesz jako prezent.
Mhm.
Trzeba sobie walczyć każdy punkt, tak jak mówiłem. I myślę, że na koniec, koniec sezonu chcę po prostu powiedzieć, szkoda, że tu nie mogę zostać dłużej.
Mhm.
To takie coś, że ta A drużyna, sztab, zarząd i najbardziej myślę też kibice, że dali takie wsparcie przez cały rok, że naprawdę się mocno będzie tęsknić za tym klubem.
Mhm. Mhm.
Eee, I tak na sezon patrząc, to myślę, musimy naprawdę e, z tym składem, bardzo mocnym składem, e, e, osiągnąć dobry rok, bo stać nas na to, no.
Super, będziemy się na pewno temu przyglądać. Ostatnie pytanie, bo to jest rzecz niezwykle mnie nurtująca, nie wybaczyłbym sobie, gdybym ci tego pytania nie zadał. Wiem, że e, zostałeś powołany chyba dwa lata czy trzy lata temu do młodzieżowej reprezentacji Niemiec. Wiem, że było zainteresowanie z reprezentacji Turcji, ponieważ twój tata pochodzi z Turcji, urodziłeś się w Niemczech, twoja mama z kolei jest Polką. Czy było zainteresowanie twoją, e, tobą ze strony reprezentacji polskiej, niekoniecznie może tej pierwszej, ale którejś z tych młodzieżowych roczników na przestrzeni całej twojej dotychczasowej kariery?
No, ja miałem teraz, byłem bardzo blisko powołania do kadry U dwadzieścia do Polski.
Reprezentacji Polski.
Tak. Em, tylko coś tam jeszcze się nie udało, ale ja zawsze byłem, miałem takie nastawienie, że dla mnie najważniejsza praca jest ta w klubie.
Mhm.
I powołanie do reprezentacji to jest po prostu taki cukierek e, za to, co robisz w klubie.
Mhm. Nagroda.
Tak, bo jakbyś tam źle zagrał, źle trenował, źle się zachował, no to by cię nikt nie powołał. powołał. Dlatego też w tym roku ja się w ogóle nie stresuję, ja chcę tylko, priorytetem jest z Górnikiem zrobić naprawdę bardzo fajny sezon. Eee, bo myślę, że też kibice zasłużyli na tym e, dostać bardzo dobry sezon tego klubu. I potem co będzie, no to zobaczymy.
Okej, tego się trzymamy. Będziemy zatem e, mocno trzymać za ciebie kciuki, żeby ten rok był, tak jak powiedziałeś, udany i żebyś na koniec miał niedosyt, że, że nie możesz tutaj zostać dłużej.
Tak jest.
Dziękuję bardzo, Marcel.
Dzięki też.
Dzięki za ten czas, dzięki za ten spacer. A to był, proszę Państwa, pierwszy odcinek programu Godej Chopie z Kitzbühel w Austrii.